Co jest? Jest dopiero początek kwietnia. Przyjechałem na krokusy. Przyszedłem na krokusy. Małem tutaj wędrówka cztery godziny w tej weftę. I się okazało, że to tak nie wygląda jak na zdjęciach. No, sami zresztą zobaczcie. Czuję się oszukany. Nie, no kurde, przepraszam. Zwracam honory. Jednak nie jest tak źle. Trochę jest tych krokusów. Ładne. Słuchajcie, chciałem zwrócić honory Dolinie Chochołowskiej, bo jednak się okazało, że nie jest tak źle i krokusy się pokazały. I wystarczyło po prostu przejść dwieście metrów ekstra. I po raz kolejny w życiu przekonałem się, że czasami naprawdę nie warto rezygnować, tylko warto próbować. I na dzisiejszym przykładzie banalnego szlaku do Doliny Chochołowskiej okazało się, że dwieście metrów ekstra to była kwestia kilku minut i zobaczyłem dywanik krokusów, bo po to przyszedłem. A tam się bardzo rozczarowałem i zawróciłbym się i byłbym zniesmaczony. I tak ze wszystkim w życiu jest. Jak robicie formę, no to warto czasami poświęcić się ten tydzień, dwa tygodnie i nie rezygnować, bo a, i tak ze mnie nic nie będzie. Trzeba przycisnąć. Wystarczy, wystarczy przycisnąć, popracować tą godzinę dłużej, ten miesiąc dłużej, e, porobić to, to cardio, czy nie wiem, e, na przykład na przykładzie dzisiejszego banalnego e, szlaku e, i cardio porannego, w którym wystarczyło przejść dwieście metrów ekstra i jest efekt, nie? Dlatego wam proponuję, nie rezygnujcie. Walcz o swoje i tak jak często na tych memach widzicie, że jest gość z kilofem, który gdzieś tam łoi jakąś jaskinię i tyle za ścianką jest skała złota, a on rezygnuje. Nie rezygnujcie. Lecimy dalej. Dobra, dzisiejszy hike mamy za sobą, słuchajcie, dwadzieścia pięć tysięcy kroków w dość żwawym czasie, mamy godzinę dwunastą. No tempo było sporo, spore, srogie i to wszystko praktycznie na garści orzeszków, które zjadłem gdzieś tam później na miejscu. Ale słuchajcie, moja metodologia robienia redukcji teraz w obecnym okresie mi zupełnie odpowiada w stu procentach. Nie zależy mi na tym, że tam zachowam pół kilograma mięśni więcej czy mniej. Tak naprawdę nie robi to dla mnie jakiejś większej różnicy. Jak robię tą masę, masę, to wiecie, to mam na celu, żeby tam delikatnie sylwetkę odświeżyć, no to jem tych węgli bardzo dużo, yy, trenuję ciężej, a jak robię redukcję, to po prostu dodaję bardzo dużo cardio, ścinam mocno węgle, I staram się być o wiele bardziej aktywny. Służy mi to, powiem Wam, no tej masy mięśniowej mam na tyle, że tak na dobrą sprawę, tak jak powiedziałem, jak nawet stracę ten kilogram ekstra, to nic się wielkiego nie wydarzy, a czuję się fenomenalnie. Powiem Wam, że dla mnie redukcja to jest teraz w tym momencie idealny stan. Wiadomo, nigdy nie zrobię takiej skrajnej redukcji, w której, nie wiem, yy, będę dwadzieścia tygodni głodził się na deficycie tysiąc pięćset kalorii i doprowadzał swoją, swój poziom tkanki tłuszczowej, powiedzmy tam do tych pięciu procent. W ogóle mi na tym nie zależy. Będę dobrze wyglądał, mając powiedzmy dziesięć, osiem, dziesięć procent, bo aspiruję do takiej bardziej przyjemnej dla, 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 dla oka, bardziej naturalnej sylwetki, <laughs> o ile to może być tak nazwane. Wiem, że się pewnie teraz drapiecie po głowie i oczy, bo kurwa gada, ale no, naprawdę dobrze się czuję, jeśli tych kalorii mam mniej, moja głowa lepiej pracuje, mam więcej energii. Jeśli nie startujecie, to proponuję Wam właśnie też taką drogę. Wiadomo, można się bawić w jakieś precyzyjne obliczenia, ale w moim przypadku to tak nie wygląda. Mam po prostu intuicję, która mówi mi, że mam zjeść te pięćdziesiąt gramów białka na posiłek. Jeśli teraz na przykład będę jadł restauracyjnie, jesteśmy w restauracji, w której mam zamówionego Wellingtona, to jest stek z polędwicy w takim cieście a la francuskim, które ma mało tłuszczu, więc jest tam białko, są tam węglowodany, odrobina tłuszczu i zawsze staram się, żeby te proporcje węglowodanów i tłuszczy, jeśli posiłek jest stosunkowo tłusty, jest tłuste mięso, raczej nie wybieram takich, ale jeśli by takie było, no to nie jem do tego węglowodanów, bo założyłem, że na sylwetce największą szkodę robi właśnie takie połączenie, w którym mamy dużo węglowodanów i dużo tłuszczy. I wiem to, słuchajcie, nie tylko ze względu na obserwację samego siebie, ale te, no, setek osób, które już ze mną współpracowały. Nie łączymy dużych ilości tłuszczy z węglowodanami. Zapamiętajcie. A jeszcze połączenie dużej ilości tłuszczy z cukrami, no to jest już totalna y, destrukcja, jeśli chodzi o, o poziom tkanki tłuszczowej, generalnie taki, taki fit, suchy wygląd. Dobra, lecimy e, odładować energię i dzisiaj e, wlatują plecki, więc się bardzo cieszę. Wlatują plecki. Jak wrócimy jeszcze do domu, do Krakowa, to będę jadł, wiadomo, jakiś taki bardziej dietetyczny, czyli ryż z, jakiś, z, z kurczaczkiem, e, albo makaron ryżowy z kurczakiem. Ostatnio bardzo przypadł mi do gustu makaron e, taki chiński, makaron ryżowy, taki bardzo cieniutki. E, mieszam go sobie na pół na pół z makaronem vermicelli i robię e, kurczaka, którego tnę w takie bardzo cieniutkie talarki, taką wręcz powiedzmy szynkę, którą namaczam w sosie sojowym, e, kurkumie, e, soli, podsmażam to, wrzucam do tego mieszankę chińską, e, wszystko duszę, e, później mieszam to wszystko z makaronem, znowu podlewam troszeczkę sosem sojowym i ma taki, taką azjatycką fazę mam ostatnimi czasy. Dobra, lecimy.
Dobra, moi drodzy, po porannej katordze i srogiej ilości cardio, sporym deficycie kalorycznym, robimy trening. Zaczynamy sobie od bareczków. Bareczki, łapy, brzuch to będzie coś takiego, co, co myślę, że dzisiaj będzie optymalnym treningiem, zdecydowanie, bo nie wymaga aż takiej dużej ilości energii. E, I no i oczywiście na sam koniec będzie co? Będzie cardio. Żeby mi było tych pięciu godzin mało, no to sobie jeszcze dorobię trzydzieści czterdzieści minut biegu na bieżni, żeby efekty przyszły jeszcze szybciej. No, także lecimy. Odwodzenie na bareczki. Na sam początek super, ja uwielbiam ćwiczenie. Oczywiście te moje wszystkie rozgibajce mam za sobą. Te rotacje, odwodzenie, przyciąganie, wyprosty. No a teraz stricte bary. Bareczki lecą, latują. W nieautoryzowanej buteleczce Eno Explode, tak jak wspominałem, piję przytreningówkę w trakcie treningu, żeby w trakcie tego treningu się rozkręcać i nie mieć zjazdu po treningu. Bo nie lubię tego takiego uderzenia bezpośrednio przed. E, no i później w połowie treningu zazwyczaj słabym. A tak to naprawdę inaczej się trenuje, lepiej. Sobie zrobimy wznosy, wznosy bokiem. Oczywiście na linkach. Ja powiem Wam, że jestem dość nudny i monotematyczny, jeśli chodzi o trening barków. Wybrałem sobie taką ścieżkę, że te linki zawsze są jako drugie w treningu. No i z nimi lecimy. No teraz już jest ciężko to wygramolić, ale damy radę.
Powiem wam, że oprócz tego steka wleciał jeszcze makaron ryżowy z kurczaczkiem po azjatycku i nie jest tak najgorzej. Naprawdę spaliłem kalorii mnóstwo, bo według zegarka pokazało mi, że spaliłem podczas tego marszu tysiąc siedemset kalorii. Nie wiem, jak to jest możliwe. Znaczy ja generalnie nie wierzę specjalnie w tego typu urządzenia mierzące kalorie, bo e, ktoś, kto ma na przykład siedemdziesiąt kilogramów, spali inną ilość, ilość kalorii niż ktoś, kto waży tak jak ja sto dwanaście kilogramów na przykład, nie? <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, ja myślałem, że generalnie będzie dzisiaj trochę gorzej, Ech, ale nie jest tak najgorzej. Przynajmniej czuję mięśnie, nie mam jakiejś monstrualnej pompy, ale naprawdę fajnie czuję te mięśnie przy pracy. Super. Jak po czternaście piętnaście powtórzeń zrobimy sobie z pięć seryjek, będzie picobello. <coughs> Zanim zacznę jeszcze robić kolejną serię, to powiem wam o takiej sytuacji, że no, zmagam się już od prawie dwóch i pół, nawet nie wiem czy nie trzech miesięcy z infekcją zatok i to trochę mnie niepokoi, bo próbowałem wszystkiego. Po dwóch miesiącach chorowania spróbowałem nawet antybiotyku, który jest, którego jestem totalnie anty. Na chwilę to moją sytuację poprawiło, ale zaraz wszystko wróciło z nawiązką. Próbowałem nawet metod ludowych, w której kupiłem sobie pół litra wódki i wywaliłem tu na duszka wieczorem i powiem wam, że no, faza była dobra. Nawet tańce mi się włączyły domowe, ale okazało się, że rano wcale nie jestem zdrowy, więc dzisiaj mam zamiar spróbować jeszcze czegoś, czyli nie wiem, tam trzy główki czosnku, zrobię z tego zupę taką krewetkową na mleku kokosowym i dam ten czosnek jakoś przemycę, nachlam się tym czosnkiem i zobaczymy, może. Jeśli nie, no to trzeba będzie szukać przyczyn gdzieś głębiej. Nie wiem, może to być jakiś gronkowiec, taka jest chyba bakteria czy wirus, zarazek, który no, może utrudniać sprawę, więc muszę do tego dojść. Ale, ale na razie jesteśmy na treningu i, i kij tam. <laughs> Robimy kolejną serię.
Dobra, słuchajcie, etap wzrostu mamy już za sobą, wyciskanie. E, nie ma dzisiaj dużego ciężaru. Powiem Wam, że w okresie redukcji raczej nie będę się szarpał z wielkim ciężarem. Ja wiem, że jeśli to jest, jesteś zawodnikiem, jesteś osobą początkującą, to tutaj jednak ten ciężar musi być srogi, nie? Ale jak ja już mam tej masy mięśniowej na tyle, no to już muszę trenować po prostu troszkę bardziej inteligentnie, żeby nie powielić błędów wielu moich kolegów, którzy w podobnym wieku mają już ze sobą mnóstwo różnego typu kontuzji. Jak jestem na maszynie Smitha, to przypomniał mi się mój kolega serdeczny Sebastian Schmidt, którego pozdrawiam, ma pięćdziesiąt trzy lata i powiem Wam, że widziałem go ostatnio na Mistrzostwach Śląska i gość wygląda no po prostu niesamowicie. Na jego wiek naprawdę wygląda niesamowicie. Na jego wiek. Nie jednego dwudziestolatka wciągnąłby do nosa, jeśli chodzi o formę. No ale przede wszystkim o co chodzi? Ten etap ciężkiego kasowania ciężarami ma już za sobą. Teraz trenuje mega inteligentnie, różnorodnie, na dużej objętości i przez to nie ma kontuzji. Praktycznie rozmawiałem z nim ostatnio, on mówi, że coś go tam lekko w łokciu pobolewało, no ale słuchajcie, w wieku pięćdziesięciu trzech lat ludzie od siedzenia na tapczanie mają kurwa jakieś zwyrodnienia na kręgosłupie, a tu gość naprawdę całe życie trenuje i nie ma problemu. E, więc to powinno nam dać dużo do myślenia. Wiadomo, jak jesteś początkującym zawodnikiem, musi być to pakowanie na dużym obciążeniu. Ja też jestem zdania, że jak, wiesz, jak robię sobie tą masę, no to gdzieś tam staram się pchać te ciężary, ale jak już jest redukcja i czuję, że jestem lekko odwodniony, przemęczony, tak jak dzisiaj na przykład po tym całym hajku, no to yy, więcej powtórzeń, to załatwia sprawę zupełnie w stu procentach. Mam tej masy mięśniowej na tyle, że ja nie potrzebuję nie wiadomo robić nie wiadomo czego, żeby to zakonserwować. Dobra, lecimy z kolejną serią. Ah, dwadzieścia powtórzeń. Fajnie, zapiekło, jest bomba. Słuchajcie, dobra, bareczki zapiekłeny trochę, ale bez przesadnej pompy, no bo nie ma z czego się napompować, kalorie są na mocnym deficycie, a stek i, i chiński makaron nie wystarczą na to, żeby się tutaj łapka napompowała. Najważniejsze, że czuć, to jest dobre. No i takie sobie zrobimy krzyżowanie linek z tym, że na triceps. dwanaście piętnaście powtórzeń, no tak ustalmy. Lecimy.
Ach, mam, że zajebiście wchodzi to ćwiczenie. Mamy napięcie w tricepsie od samego początku, maksymalnym rozciągnięciu, po, sam, po samo spięcie. Kapitalne, spróbujcie. Dobra, słuchajcie, bareczki mamy ze sobą. Triceps, pierwsze ćwiczonko rozgrzewkowe poleciało, teraz zrobimy sobie takie troszeczkę cięższe dipy na maszynie. Um, lubię robić triceps przed bicepsem, bo wstępnie ten biceps się rozgrzewa robiąc triceps, a triceps jednak jest troszeczkę większy objętościowo i wymaga troszkę cięższej pracy, więc robimy triceps najpierw, um, ale nie ma reguły, możecie zrobić biceps najpierw, jak wam lepiej. Ja bardziej wyznaję taką szkołę, żeby ten triceps zrobić w pierwszej kolejności. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie małe pozowanko. Jak to wygląda na takiej lekkiej pompie. Nóżki. No powiem wam, że nie robiłem już chyba z miesiąc. No, także tak to wygląda po lekkiej pompie. Widzieliście wariant w gór, z gór i widzicie teraz wariant siłowniany. Nie jest chyba tak najgorzej. Był triceps, to musi być i biceps. No to robimy. Czasem trzeba. Powiem wam, że generalnie w tym bicepsie siły mam sporo. Ostatnio robiłem uginanie i zdarzyło mi się robić sześćdziesiątką piątką na wolnej sztandze i całkiem komfortowo to czułem. Więc całkiem żywe te tkanki.
Uff. Tu zrobimy sobie pięć seryjek i to będzie na tyle. Jedno ćwiczenie na biceps zupełnie wystarczy. Robimy go często, w miarę, bo dwa razy w tygodniu, tak gdzieś mi wypada. Więc mikro objętość, większa częstotliwość. Zresztą ja nie muszę. No słuchajcie, trening mam z głowy, jak na to, e, co się dzisiaj uchodziłem, kalorii napaliłem i jak mało zjadłem, to jestem bardzo z niego zadowolony. Powiem wam, że czuję się jak taki z granitu trochę. Całkiem ok. Trening zaliczony, a zaraz po treningu przyjechał do mnie Dawid na konsultację. W zeszłym tygodniu wygrał Mistrzostwa Śląska i teraz przygotowuje się do Mistrzostw Polski I F B B w męskiej sylwetce. Dawid, przyjmij tą pozę. Pokażę, jak to wygląda. Mocno ten brzuch przypnij, poza bokiem. Mocno brzuch trzymasz. No, jesteśmy jeszcze przed fazą ładowania. Obróć się tyłem. Przed fazą ładowania, więc to wszystko się jeszcze wyostrzy, wypełni, ale już jest bardzo ładnie. Poza przodem jeszcze raz pokaż. No, chłopak wysoki, bo ma osiemdziesiąt pięć wzrostu. <clears throat> Grubo ponad sto kilogramów. Więc dobrze to wygląda. No. Będzie z tego medal. No, przyjął kolejny gagatek Michał, którego już znacie. Też zawody za niedługo. Bicepsy przodem. No i bardzo dobre drugie miejsce na Mistrzostwach Śląska. Moim zdaniem pierwszy powinien być, no ale niestety tu pozowanie dało ciała. Dzisiaj będziemy to przepracowywać. Najszerszy grzbietu. Zaciągnij brzuch. Tak, bicepsy tyłem. Bicepsy tyłem. No, tam poza do jego wykonania, bo tych szczegółów na plecach jest sporo. O, dobrze jest. Jest dobrze, duża poprawa. Tak jak u Dawida, jak i u Michała ta poprawa jest. Brzuch i uda. osiemdziesiąt jeden kilogramów dzisiaj. No i to wszystko przed ładowaniem, nie? Bardzo dobrze.